Dziesiąte Dni Gminy Wielka Wieś odbyły się na boisku sportowym w Bęble, gdzie wystąpiła młodzież z Porodnika Koszkiewskiego wraz z muzykami z Ośrodka Kultury w Mogilanach. Odbywały się liczne konkursy, w tym konkursy na najładniejszy wianek w kilku przedziałach wiekowych.
Jesteśmy dzisiaj tutaj z koleżankami, prezentujemy wianki. Niestety już nie jestem panienką, ale mogę prezentować takie piękne wianeczki, które są zrobione właśnie przez nas.
Zebrani mogli obejrzeć występ koła gospodyń wiejskich z Bębła.
Idę sobie, dziewczę młode, puszczę wianek na tę wodę. Jak mój wianek pływać będzie, to Jasieniek tu przybędzie.
Nasz zespół przy Kole Gospodyń przygotował specjalne przedstawienie pod tytułem Noc Świętojańska, w którym uczestniczyły prawie wszystkie kobiety. Oczywiście grały rolę panienek też, wdówek, starszych panienek, no i szły po kwiat paproci. Jest to napisane na podstawie legendy, bo podobno kwitnie ten kwiat paproci, ale nie wiadomo gdzie, więc szukamy go.
Słodki napój niech się stanie, niech napiją się go panie, co po kwiat paproci ruszą, ze wzmocnioną płynem duszą.
Czy to prawda jest na Boga, że dziś kwitnie kwiat paproci, a być może nas ozłoci?
Dać bogactwo, wielkie szczęście, może także i zamęście.
Niespodzianką dla wszystkich był olbrzymi tort z okazji jubileuszu dziesięciolecia Dni Gminy Wielka Wieś podarowany przez cukiernię państwa Stochalskich. Tort wjechał na scenę na wozie w asyście strażaków z Bębła i pań z koła gospodyń wiejskich z pochodniami.
W tym roku pogoda dopisała pięknie, jest dużo ludzi, dzieci, konkursy dla nich, także jest wesoło.
Dlatego takie każde święto powinniśmy wyluzować się trochę, ucztować, cieszyć się. Kultywujemy obrzędy różnego rodzaju i skubanie pierza, i różne babski comber. No a teraz właśnie Noc Świętojańską. To po raz pierwszy taki tekst napisałam, że aby przypomnieć ludziom, jak ludzie wierzyli w takie przepowiednie, w takie wróżby. Dlatego wójtowi też ośmieliłam się powróżyć, bo czasami te wróżby może nie mówią prawdy, ale taką jakąś iskierkę, taką motywację do działania w nas wyzwalają.
Bardzo energetyczny koncert grupy Jambo Africa zachwycił wszystkich zebranych dzięki wspaniałej muzyce z Czarnego Lądu.
One, two, three, samba, samba, samba.
Uwagę widzów przykuło również świętojańskie widowisko pirotechniczne.
Zmęczeni? Do góry, do góry, ojej! Jump, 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 jump. Come on. Oh yeah. Afryka. Uwaga, uwaga, wszyscy z Wielkiej Wieś. Rączki do góry, pokażę się. Wszystkie rączki do góry i lecimy. Jump, jump. Uwaga, śpiewamy tak. Słabo. I got put your back for the coffee. Jump up.